Wkłada rękę po syrenkę. I nastała krępująca cisza.
Jeden, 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 niestety jeden. Tylko jeden.
Pogadajcie tam sobie, chłopaki, troszkę może. Tak.
Zobacz. Wyłączcie muzykę, wyłączcie muzykę.
O. A Jacksona?
Zobacz, jaka cisza. Stary, jakie napięcie rośnie.
No. Pięć minut, żeby do nas dojść. Ma.
Słuchajcie. Facet czy kobieta, jak myślicie? Kto jest za facetem? A kto za kobietą? Nie no, bo chcą kobietę. Dobra, będzie kobieta. Słuchajcie. Syreną sto pięć odjedzie, nie wiem w jaki sposób.
Jezus Maria, no.
Nauczymy ją czyścić świecę, dobra?
Proszę Państwa.
Powiemy, gdzie jest jedynka, potem gdzie jest dwójka.
Tak? No. Płynie.
A za każdym razem jest w innym miejscu w syrenie, wiesz o tym.
Proszę Państwa, to jest osoba, która ma dokładnie tak samo na imię jak artystka, która zaśpiewa o dwudziestej pierwszej.
Słuchajcie. Beata Chochorowska jest z nami?
Five minutes, pięć minut.
Jelcz Laskowice. Jest z nami Beata Chochorowska? No brawa!
Chochorowska.
Chochorowska jest z nami?
Pani Beato, pięć minut dla pani.
Pięć minut, czas start.
Jest pani? Patrzcie, była w trzecim rzędzie gdzieś mniej więcej. Chyba ona. Ktoś podchodzi.
Jest?
Czy to pani? Tak? To może by pan przepuszczał tą panią? Zaraz sprawdzimy. Proszę Państwa, to może być ona. Proszę o brawa. Pani Beata Chochorowska. Jelcz Laskowice.
Pani Beato, zapraszamy tu do, naprzód.
Dzień dobry, pani Beato.
Słuchajcie, już jest po wszystkim. Szczere oklaski, dobra?
Zostańcie za chwilę super koncerty.
Wielkie brawa! I co pani będzie robiła z tą syreną?
Szczerze mówiąc, nie wiem.
Ale jeździ pani samochodem? A umie pani mieszać e, olej z, z benzyną?
Nie, ale myślę, że mąż mi pomoże.
A umie pani hamować na dwa razy?
Spróbuję.
A umie pani redukować z międzygazem?
A co to znaczy?
Słuchajcie, pani Beata jeszcze dużo ma przed sobą, żeby ogarnąć.